Moi drodzy, już w najbliższy poniedziałek o godzinie dwudziestej startuje kolejny rozdział Smoczego Napadu, czyli kontynuację przygód paczki z domu dziecka. Ja nazywam się Martin i od zawsze w paczce byłem tym, który stał na bakier z prawem i miał kontakty w półświatku przestępczym. Bardzo się cieszę, że w ostatnich dniach udało nam się wykonać zadanie dla Wolo, tego, tego sławnego Wolo. Ja bardzo się cieszę, ponieważ jest to wpływowa osoba, a wiem też, że Mistral jest jego wielkim fanem, dlatego cieszę się, że możemy łączyć przyjemne z pożytecznym. Pan Wolo za wykonanie ostatniego zadania obiecał nam nietypową nagrodę. Powiedział, że ma dla nas nieruchomość. Jest to dla mnie trochę podejrzane, ponieważ takie nieruchomości zazwyczaj są bardzo dużo warte i nie oddaje się ich od tak, wolną ręką. Natomiast jeżeli to prawda, to mam już swój plan, co dalej zrobić z takim miejscem. Od zawsze marzyłem o założeniu własnej karczmy. Chciałem warzyć piwo, przyjmować gości, spędzać czas razem z nimi i zarabiać na tym, że fajnie bawią się w miejscu, które prowadzę. Więc mam nadzieję, że uda mi się przejść z tej ścieżki mm, półświatka przestępczego na drogę przedsiębiorcy i wpływowego właściciela karczmy. Moi drodzy, już w najbliższy poniedziałek o godzinie dwudziestej startuje kolejny nowy rozdział Smoczego Napadu. Mam nadzieję, że będziecie razem z nami w tych, podczas tych odcinków. Będziemy Wam także bardzo wdzięczni, jeżeli pozostawicie po sobie lajki, jeżeli będziecie aktywni w komentarzach, zarówno na czatach live, jak i później pod naszymi publikacjami. A przede wszystkim będziemy Wam wdzięczni za każdą subskrypcję na YouTubie, którą po sobie pozostawicie. Pamiętajcie, że takie działania są najlepszą laurką, najlepszym podziękowaniem za naszą pracę specjalnie dla Was. Cześć!